Witajcie, to ja jeszcze nie zatytułowałam swojego kanału, ale outfit ogólnie jakieś różne rzeczy modowe, jakieś ulubieńcy miesiąca, coś tym desem, coś tam desem. Trochę, kilka słów o mnie, więc zapraszam do oglądania. Lubię oglądać filmy, książek za bardzo czytać nie lubię, ale mam kilka swoich ulubionych. Gram w różne gry.
Uwielbiam Harry'ego Pottera, oglądałam wszystkie filmy, wszystkie mam nagrane na nagrywarce w salonie, mam dwie książki, mam dwie zgrywane płyty oraz dwie oryginalne. Jak z samego boku możecie zauważyć, że to jest Insygnia Śmierci, część pierwsza, była dołączona do Gazety Wyborczej, obok jest Insygnia Śmierci, część druga, też była dołączona do Gazety Wyborczej, to kupiłam niedawno, w sobotę zeszłą, to jest Insygnia Śmierci, Zakon Feniksa, część piąta Harry'ego Pottera, a obok tu mamy od 1 do 4, Harry Potter oczywiście.
Interesuję się makijażem i rysunkiem oraz filmem. Ogólnie uwielbiam kręcić filmy oraz w czasie czasu lubię przebywać do oglądania.
To jest zdjęcie, kiedy przyjechał Fakt do Oleśnicy, bo ja mieszkam ogólnie w Oleśnicy, tak samo jak Krystian. Tutaj możecie na tym zdjęciu
Mogę oglądać te same filmy typu Królewna Śnieżka w reżyserii... nie pamiętam. Mnóstwo gier. Lubię grać w różne gry typu Simsy. Ja aktualnie tutaj mam dwójkę, mam jeszcze jedynkę i trójkę na PlayStation oraz Venetica, pudełko jest trochę zniszczone. Jedną z moich ulubionych serii do czytania jest Monster High. I recenzję na temat tych książek możecie na moim innym kanale znaleźć.
Jak możecie wiedzieć już z poprzedniej części filmiku, interesuję się make-upem, fryzurem, to są moje portfolia, posegregowane w kolejności włosów i makijażu, to jest jakiegoś konkursowe nagrody, a tu jak mam sobie cień powiek, powieki. Ostatnio tak zaczęło mi się nudzić, że zaczęłam robić ćwiczenia od języka angielskiego. Wzięłam swój taki zeszyt, jaki znalazłam sobie z Hobbita, no i zaczęłam w nim pisać sobie ćwiczenia z języka angielskiego z mojego podręcznika.
Mam chomika i królika, obydwoje się nie lubią.